Bing bong, bing bong, sponsor time! Sponsorem kanału Weza jest eneba.com, najlepszy sklep z najlepszymi grami w najlepszych cenach. Jeżeli chcecie, skorzystajcie proszę z linku w opisie. Dziękuję za wasze wsparcie. Lecimy dalej. A większe to nie może być? I've made great villains and for good reason. His name is Slenderman. Zinfiltruj bazę. Znajdź sekretny bunkier. Okej, dwie walizki z dokumentami, z ich eksperymentami. O Jezu! I to jest tak cała gra? O, halo. O, teraz działa. O, wow. Okej. Okej, działa. Stój! Stój! A, po niemiecku. Scheiße! Nie! Halt! Halt powiedziawszy! No, no strzelam w ciebie! Dobra, podnieś. F. Uaa! Man! Co jest? Ty musisz? <laughs> Wow! Nie no, dobra zgra, ja to aż... Ja się gubię. Mam 15 amunicji, ale dobrze, nie, mam swoją. Top game! Nie zaskakuj mnie! I co tym? Co to jest? Ja strzelam w niego! Ja chyba wiem, kiedy się strzela w kogoś i on umiera.
ドイツの科学は世界一。
No <laughs> nie kiwaj tak głową! Ja tu muszę cię trafić, ziomek! Poczekaj, podejdź bliżej. Man! Man! Teabagging! Yeah, yeah. Cii, cii. Dobrze, jestem poza jego polem widzenia. Co to za przybliżanie? W co ja przybliżam? Uaaaa! Aj, no i we mnie strzelają teraz, skupicie. Co? Kto teraz? Man, stop! Stop it! Stop it, poczekaj! Cholera jasna. Okej, no to zrobiłem kółko. Gdzie jest to wejście do bazy? Tutaj? A, tutaj.
Ała, a dawaj mi broń. Dawaj mi pistolet. Dobrze. Okej. Nie, no dobry ze mnie strzelec, a i gra jest taka fajna nawet. Trafiaj go! Cholera jasna. Man! Czekaj! Ja pierdzielę. O, jeszcze tu strzelają. Dziękuję. No przez ściana! Strzelają do mnie przez ścianę. Jak tu żyć? Jak tu żyć? O wow, trochę ich dużo. Jestem Terminator, kuźwa! Slenderman, pff, proszę cię. No! Ale mnie ta gra wkurza! Sio! Dobra, wszyscy spokój. I ja! Mi się wydaje, że tam gdzie byłem, to tam był ten bunkier, tak. I jeszcze kod. Okej, gdzie to może być kod? Tu jest drabina, okej, czyli... Wow, what the fuck? Skąd? Też umiem przez ścianę! Man, proszę cię, umrzyj, no weź, żeś mi... No, dobra. Znaczek na flagach nie jest banable przypadkiem? Zależy od kontekstu. Jakby my tego nie promujemy, nie? Jako grupa. Dobra, parkour! Aha, tylko po apteczkę tu przyszedłem, fajnie. Dobra, czat, ta gra... Utknął. Już myślałem, że utknąłem. No nie! Teraz muszę po apteczkę wrócić. Czat, możemy grać coś innego jednak, co? Może w coś innego jednak zagrajmy. Czat! Czat, zagrajmy w coś innego. No skacz! Fajnie. No gdzie jest kod? Kod! Nie wiem. Gdzie jeszcze nie patrzyłem? Na tej drabince, co mi się nie udało wejść? Trolujecie mnie. Tam była tylko apteczka. Że tutaj. No daj mi wskoczyć. A jednak. For security reasons, bunker code is hidden somewhere in the main building. Rozumiem. Aaaa! Aaaa! Spierdalaj! To jest... NAZISTOWSKI Slenderman mnie goni! No, dokładnie!
Slenderman! Sznelaman mnie goni! Może go koło jakiejś beczki wysadzić. Sznelaman! Sznelaman, come here! Tak, rozumiem twoje zniesmaczenie daną sytuacją, ale to nie ja wybrałem stronę nazistów. Co teraz? To jest main building? O, jednak tak. Żegnaj! O kurwa! <laughs> Teabagging! Teabagging! Dobra, to teraz mogę wejść, tak? Teraz mogę wejść. Dzień dobry. No, tośmy się przywitali. O! Kurwa mać! No ilu was? Uspokój! Spokój! Spokój! Ja pierdzielę. Dobra, czy tu jest kod? Apteczkę, okej. Jezu, co wy robicie w tych randomowych pokojach? Na co czekacie? Czat, takie pytanie, czy to jest za głośne? Ten mnie przez ścianę strzela. No przez ścianę mnie strzela! Dobra, idę mu wpierdolić. No, trafię teraz. Yeah. Trochę głośno? Tak też myślałem. Do tego zespałniło. Ej, no, w spokoju obok mnie strzela, no. Nie, skąd? A stąd. No locked, ale on mnie strzela! Świetna gra. Ktokolwiek polecił mi tą grę, proszę go zbanować. A, ty kurwa gno... Aż padłem na ziemię. Ej, a to co tu się stało? Co to za sterowanie się zrobiło? Halo, to... Tak się nie celuje w gry! Ja zjebałem, to samo się. No. No samo się! Ja mam point and click teraz. Czekaj. Czekaj. Dziękuję. No nie, nie mogę czat w to grać. Ja już mam dość tej gry. Nie uciekaj mi spoza ekranu! Ja. O, dobra, te. Poczekaj, co? Aha, ten z góry cały czas we mnie strzela. Nie wiem, może go zabiję przez ten.
Nie zastrzelę go. Ale on we mnie może. Bo tak. A to gdzie? Tutaj się nie rozejrzałem porządnie. Bardzo powoli. Nic. Tutaj też nic. Czy ja gdzieś nie spojrzałem? Czy ja czegoś nie widziałem? A jeszcze w bunkrze nawet nie byłem. Nie chcę się z tym męczyć. Ała! No już idę sobie już! Tu musi być jakiś klucz. Pewnie się zespałnił. Nie, nie zespałnił się. A jakbym wyszedł? Okej. Potrzebuję kod do bunkra. Ewidentnie. Ale żeby dostać się do pokoju, w którym jest kod do bunkra, potrzebuję klucza, który jest dostępny fibździ wibździ, gdzieś, gdzie go nie ma. No nie ma. Nie ma. Czego ty ode mnie chcesz, gro? Nie ma. Ała, no zdajcie wy mi spokój. Daj mi spokój. Czat, gdzie ja jeszcze nie byłem? Wszędzie byłem. Dobra, to szukamy dalej. Co za gówno.